Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat chłodnic oleju. Powiem Wam, jak one funkcjonują, jaka jest ich budowa oraz co one dają, także zapraszam. W pierwszej kolejności musimy sobie powiedzieć co nieco o oleju. Dokładnie nie będę wchodził w składy oleju, ich właściwości i tak dalej, ponieważ jest to zbędne, macie o tym odcinek, a wytłumaczę Wam, iż olej, który dochodzi do swojej temperatury granicznej, ma tendencję do utraty swoich właściwości i w pewnych temperaturach, gdy już są bardzo ekstremalne, ten olej po prostu traci swój film smarny i silnik nam się zaciera. Dlatego montujemy chłodnicę oleju. Również oleje w silnikach chłodzonych powietrzem są przeważnie bardziej ciemne, dlatego iż pracują w wyższej temperaturze. Oczywiście sprzęgło ze skrzyni biegów również się ściera i też nam barwi ten olej na ciemny kolor. W pierwszej kolejności zobaczmy, jak ta chłodnica jest zbudowana. Jak widzicie, tutaj mamy dwa porty. Tej chłodnicy nie rozcinałem, nie znam dokładnie jej budowy, aczkolwiek tutaj te sekwencje, które teraz pokazuję, czyli tych 5 takich rurek, można powiedzieć, to są bardziej takie płyty w środku, nimi właśnie przebiega sobie olej i ważne, żeby zasilanie było tak podłączone pod przewód zasilający z magistrali olejowej silnika, aby całkowicie wypełnić tą chłodnicę. Chińskie chłodnice, które wyglądają podobnie, mają trzy sekcje. Mają mniejszą objętość oczywiście i mają zasilania na dole, ale nie wiem, czy nie jest przypadkiem to tak skonstruowane, iż port powrotny ma po prostu w środku taką rurkę, jak tutaj widzicie, i ta chłodnica cała by nam się wypełniała, dopiero gdy dojdzie olej do czubka tej rurki, dopiero wtedy by nam pływał. Nie wiem, czy tak jest to skonstruowane, ale pokażę Wam, jak to sprawdzić. Gdyby było skonstruowane w ten sposób, iż dwa porty mamy na niższym poziomie, to chłodnica wypełniałaby się jedynie do tej pierwszej sekcji. Już przemieszczałby się olej i spływał nam drugim kanałem i dotąd mielibyśmy oleju, więc ta chłodnica poprawnie nie działa. I tutaj mam to zademonstrowane na tym obrazku. Ale gdy taką chłodnicę sobie obrócimy w ten sposób, iż porty mamy u góry, to zawsze ona się wypełni w całości. I chłodnica oleju, jak widzicie, tutaj ma takie blaszki. Tych blaszek jest pełno, jak spojrzycie. Prześwitują, tutaj przebiega sobie po prostu powietrze. One jeszcze dodatkowo z boku, jak się wejrzycie, jak zobaczycie, są ryflowane. Czyli nie dość, że są bardzo cienkie te blaszki, to również są nacinane z boków, tak żeby efektywniej chłodzić olej. Ta chłodnica jest chłodnicą z BMW o takim oznaczeniu, jak widzicie tutaj, o tym oznaczeniu.
I miała więcej mocowań, ponieważ miała górne mocowania, dolne mocowania tutaj, które zostały odcięte. Z tej strony również były mocowania, również zostały odcięte i ona przechodzi w ten sposób, tak jak widzicie na obrazku. I co warto powiedzieć, gdy jakaś sekcja nam się tutaj uszkodzi, przeważnie wskutek korozji, to taka chłodnica zaczyna cieknąć. Można sprawdzić to w ten sposób, iż tutaj dajemy kapturek, zatykamy jeden port, drugim portem pompujemy powietrze, na przykład kompresorem, pod wodą i widzimy, czy ta chłodnica bulgocze, czy nie. Więc sprawdźmy sobie moją teorię, czy jest trafna. Weźmiemy sobie olej, nabierzemy sobie do strzykawki go. Będzie to troszkę mokra robota. Sprawdźmy więc w tej pozycji, ile nam się będzie wylewać. Teraz podziałkę widać, więc wciskamy. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 80 ml i się wylewa. Spróbujmy teraz obrócić sobie to na drugą stronę i spróbujmy dalej wstrzykiwać. Widzicie? Weszła nam całość. Więc już mamy tutaj 100 ml. Ok, zalana setka, minus 10, więc 90. I sprawdźmy, kiedy będzie nam się wylewać stąd. O, teraz się wylewa, mamy 90, więc 110 ml tutaj wchodzi do tej chłodnicy. Tutaj już widzę, że pompa paliwa opiłkowała. I zobaczcie, chłodnica jak chłodnica. W tej pozycji, gdyby ona była zamontowana, to by przepuszczała oleju 80 ml, ale nie do końca, ponieważ ten olej jest troszkę gęsty, więc mogłaby przepuszczać nawet mniej. Ona przepuszczała po prostu do tej pierwszej sekcji, tutaj olej się przedostawał i nam się wylewał. Albo do pierwszej sekcji, albo do którejś, ponieważ może być tam rurka, ale wątpię, aby w środku była rurka. Musiałbym taką chłodnicę poprzecinać, a szkoda mi jej z BMW E36, chłodnica paliwa z diesla. I zobaczcie w używanej chłodnicy, co było w środku. Teraz może bardziej to będzie widać. Widać masę opyłków. Ale teraz powiedzmy sobie o wadach. Dlaczego w silnikach, które są chłodzone powietrzem i nie mają takiej chłodnicy oleju, dlaczego silnik będzie miał krótszą żywotność? Ponieważ załóżmy, iż olej, ciśnienie oleju magistrala w silniku 139 FMB idzie sobie i normalnie rozchodzi się na wałek rozrządu, który w środku ma również magistralę olejową, kanaliki, które to zaś smarują nam krzywki wałka rozrządu oraz dźwigienki. I upływa na przykład 15 sekund od włączenia silnika, aż ten olej wszędzie się w silniku rozprowadzi, głównie do głowicy, do górnych partii. A my, zakładając tutaj adapter, sprawiamy, iż on nie smaruje nam wałka rozrządu i innych elementów, tylko idzie przez przewody, idzie przez całą chłodnicę, wraca przewodem powrotnym i dopiero zaczyna się smarowanie tego silnika. I załóżmy, iż upływa nam 40 sekund. I gdy mamy chłodnicę, ona za każdym razem musiałaby się wypełnić, ponieważ po wyłączeniu silnika będzie nam się zlewać olej z węży i z chłodnicy, gdyby była tak zamontowana i gdyby w środku nie miała takiej rurki, jak na przykład tutaj. Gdyby była tak zamontowana, olej oczywiście Wam tutaj zostanie i tylko zleci z węży. I zanim te węże się napełnią, zanim te powietrze się przeciśnie, trochę czasu musi upłynąć. I moim zdaniem wpływa to na zużycie silnika podczas uruchamiania. Czy zatrzecie tak silnik? Raczej nie zatrzecie tego silnika, aczkolwiek gdy jest odpalony, nie możecie dać od razu gazu, ponieważ wtedy nie ma filmu olejowego. Jest jedynie ten film, który zostaje Wam na elementach. Ale ma to swoje plusy, ponieważ niższa temperatura oleju jest korzystniejsza i znacznie mniejsze ryzyko jest, iż ten olej się przegrzeje i będzie taki czarny jak po przebiegu 400 km, jak widzieliście w moim silniku. Kolejną rzeczą, która może ucierpieć, ale wątpię, żeby to ucierpiało, jest pompa oleju. Tutaj widzicie pompę oleju, jest ona obracana po prostu rotacyjnie i gdy ona się obraca, pompuje nam olej. Fakt, więcej oleju musi przepompować i do wyższych partii i ta objętość się zmienia, a im więcej oleju musi przepompować, tym większy jest ciężar i pompa przez to traci swoją wydajność, można powiedzieć, ponieważ gdy jest większy ciężar oleju, to wtedy ten olej może się przedostawać przez szczeliny w pompie, ponieważ jest wyższe ciśnienie i zmniejsza się wydajność. Pompa nie zatrze się Wam, nie ukręci się raczej zębatka z pompy, ponieważ zębatka z pompy wygląda w ten sposób, jak tutaj widzicie, i ona nie ma raczej szans, żeby się ukręciła. Nie wiem, czy od dołu, nie mam od dołu wyciętego tego, od tyłu, dobra, od tyłu też nie widać, ale tam, o, w środku widzicie ten wałeczek taki, ten trzpień, to ten trzpień idzie właśnie przez cały silnik do tej zębatki. I moim zdaniem ten trzpień również się nie urwie. Także wiecie, jak funkcjonuje chłodnica. Również warto podkreślić, iż są inne chłodnice też. Są chłodnice takie rurkowe. Jest jedna rurka wychodzi i ta rurka sobie oplata wszystkie te żeberka i wraca do drugiej rurki. I w takiej chłodnicy nie ma znaczenia, czy ją zamontujecie w drugą stronę, czy tak, czy tak, ale warto jedną rzecz podkreślić. Zawsze starajmy się, żeby te porty, czyli te króćce pod przewody, były skierowane do góry, ponieważ tutaj wtedy Wam zostanie olej i nie będzie takiej dużej przerwy w dostarczeniu oleju na odpalonym silniku. Także w dzisiejszym odcinku to by było tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Gdyby ktoś miał chińską chłodnicę tego typu, teraz widzicie ją na obrazku, i byłaby uszkodzona, możecie ją mi podesłać. Ja wtedy bardzo chętnie ją bym rozciął i Wam lepiej to pokazał. Także na razie.